Powstanie Wratysława Żelaznego. Powstanie Wratysława Żelaznego, zbrojne powstanie Wratysława Żelaznego, trwające od dwunastego września tysiąc czterysta czterdziestego szóstego roku do siódmego lutego tysiąc czterysta czterdziestego siódmego roku. Przebieg powstania. dwunastego września tysiąc czterysta czterdziestego szóstego roku. Wratysław Żelazny ogłosił się Wratysławem Pierwszym. Tego samego dnia zmierzył się z wojskami czeskimi, wygrywając tę potyczkę. Król Mirosław Pierwszy Bratobójca postanawia wysłać do Czech polskie oddziały w celu wspomagania sił rojalistycznych. dwudziestego dziewiątego września tysiąc czterysta czterdziestego szóstego roku wojska pretendenta rozpoczynają oblężenie Pragi, której jednak nie mogą efektywnie odciąć od reszty kraju z powodu zbyt licznych strat w bitwie. ósmego grudnia tysiąc czterysta czterdziestego szóstego roku wojska Wratysława przechodzą do prowincji Ers, którą jedenastego grudnia tysiąc czterysta czterdziestego szóstego roku zdobywają. trzynastego stycznia tysiąc czterysta czterdziestego siódmego roku rozpoczyna się natomiast bitwa o Ers. Polskie siły walczyły bez dowódcy C O, mogło okazać się fatalne w skutkach, lecz szybko dołączają wojska czeskie wraz z generałem Jirim z Husi. Wojska królewskie ostatecznie wygrywają bitwę, tym samym kończąc powstanie.